Z biegiem czasu życie przestaje być proste. Nie jest tak łatwo, jak mogłoby się wydawać. Oj nie, ciągnie do hajsu, a jak nie ma ciągnąć? Skoro go nie ma, nie możemy przecież ciągle udawać, że jest dobrze. Nie ma zapasu sił chęci, zaczynamy się różnić. Przestajemy na tych samych falach nadawać. Wydaje się nam, że wiemy, co się święci, a to sprawia, że ręce zaczynają nam opadać. Dla jednych życie na ziemi to piekło, dla drugich to wymarzony Eden. Mimo że do celu jeszcze daleko, szczęśliwy jestem, że jak na razie dotąd doszedłem. Lata uciekają jak piasek przez palce. Cieszę się, że mogę powiedzieć kocham cię tacie i matce. Zaciśniętą mam pięść dla tych, co w ciągłej walce, dla tych, którzy odeszli, w górze dwa palce. O, nie łam się, będzie dobrze, wiem, łatwo powiedzieć, ale lepiej mieć nadzieję niż siedzieć i nic nie mieć. Chciałbyś nie wiedzieć, a najlepiej zniknąć. Mam klucz dla ciebie, chodź, naprawimy wszystko. Chodź, naprawimy wszystko. O, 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 o. Chodź, naprawimy to. Naprawimy to. Naprawimy to. Tak, byśmy mogli znowu budować. Naprawimy to. Tak, byśmy mogli zacząć od nowa. Nieważne jak jest źle, a to, że mamy w sobie nadzieję i myśli te. Przeżyjemy, bo weźmiemy w ręce życie, zaczniemy budować od podstaw, a jak się zjebie coś na...